Dziękujemy Państwu bardzo za wspólną podróż po krainie szczęśliwości pedagogicznej. Mamy świadomość, że zaprezentowaliśmy Państwu tylko pewne fragmenty naszego przedszkolnego i szkolnego życia. Tylko niektóre nasze umiejętności.
Wiemy, że jak mówi Konstanty Ildefons Gałczyński, jutro popłyniemy daleko, bo przecież możemy wszystko.
Są chwile, w których musisz zmienić świat na przekór mimo jego wad. To życie przecież w końcu twoje jest. Marzenia spełnisz, jeśli chcesz.
Zaczaruj ludzi wszystkich wokół nas czystym sercem. Rozjaśnij swoją twarz, odważnie leć do gwiazd. Magiczną siłę masz. Wystarczy tylko chcieć odrzucić rzeczy złe, uwierzyć w miłość. Wystarczy tylko chcieć powitać nowy dzień, nieważne to, co było. Ty możesz wszystko, możesz wszystko, gdy bardzo tego chcesz dziś. Zmienisz przyszłość, zmienisz wszystko, bo bardzo tego chcesz.
Na szarym niebie rozpędź chmury złe, bez strachu biegnij w letni deszcz. Naucz się u innych budzić śmiech, odwaga przecież to nie grzech.
Zaczaruj ludzi wszystkich wokół nas czystym sercem. Rozjaśnij swoją twarz, odważnie leć do gwiazd. Magiczną siłę masz. Wystarczy tylko chcieć odrzucić rzeczy złe, uwierzyć w miłość. Wystarczy tylko chcieć powitać nowy dzień, nieważne to, co było. Ty możesz wszystko, możesz wszystko, gdy bardzo tego chcesz dziś. Zmienisz przyszłość, zmienisz wszystko, bo bardzo tego chcesz. Ty możesz wszystko, możesz wszystko, gdy bardzo tego chcesz dziś. Zmienisz przyszłość, zmienisz wszystko, bo bardzo tego chcesz.
A ja chciałabym tylko dodać na zakończenie dzisiejszego wystąpienia, niech skrzydlate słowa "Możesz wszystko" z tej piosenki zostaną w naszych głowach przez wiele, wiele chwil i wiele lat. A podsumowaniem dziesięciolecia dla wszystkich moich nauczycieli, wszystkich uczniów, dzieci i rodziców, niechaj słowa horacjańskie Exequatur Monumentum będą dowodem, że to, co dajemy, to, co zostanie w duszach, umysłach naszych dzieci, zostanie przez wiele następnych pokoleń. Za to dziękuję serdecznie rodzicom, nauczycielom, którzy z pasją tak potrafią pobudzić dzieci i tyle im ofiarować. Wszystkich gości, którzy będą uczestniczyli o godzinie 14 na naszym podsumowaniu edukacji i zawodowców w oświacie. Poproszę jeszcze o pozostanie, a dla naszych najmłodszych czeka niespodzianka od rodziców, którzy Was gorąco kochają, od nas nauczycieli i życzę Wam tylu radości i tylu energii przez wszystkie kolejne lata. Dziękuję Państwu serdecznie.